Cześć, wpadła mi do ręki taka książka T E D, jak wygłosić mowę życia, Jeremy Nolan. Zainteresowałem się tą książką, ponieważ oglądam filmy na YouTubie, gdzie ludzie wygłaszają swoje mowy na T E D. Oczywiście, jeśli chciałem występować publicznie, uznałem, że ta książka jest dla mnie. Ale to, co najbardziej mnie zainteresowało w tej książce, to jest pierwszy element, który jest jakby najważniejszy. To wybór idei wartej upowszechnienia. A tu podano parę przykładów ludzi, którzy po prostu postanowili powiedzieć coś wartościowego, co podniesie jakość życia innych ludzi, a uświadomi ich i zrobi pożytek dla siebie, dla innych, czy dla e, ochrony środowiska. Tutaj nauczysz, może nie nauczysz się, ale dowiesz się, a, jak wygłaszać taką mowę, żeby ludzie cię zrozumieli i chcieli to, co ty chcesz im przekazać, upowszechnili. Polecam T E D, jak wygłosić mowę życia Jeremy'ego Donovana. Wasz coach No Limits Remi. Pozdrawiam, bye.